Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z filmem z małymi zakupami ze sklepu TEDi. Przedwczoraj było otwarcie w moim mieście. Pierwszy raz byłam w tym sklepie i właśnie chcę Wam pokazać, co tam kupiłam. Mogę powiedzieć, że mają mnóstwo, mnóstwo rzeczy do domu i do takich prac kreatywnych, także każdy znajdzie tam coś dla siebie. A ja dziś pokażę to, co kupiłam ja. Przede wszystkim zacznę od papierów. Wezmę sobie paragon, ale każda rzecz ma przy sobie cenę, więc y, będę podawała od razu i pokazywała. Więc to jest pierwszy zestaw papierów. On kosztował osiem złotych. No i tutaj widać, jakie są wzory. No jest taki paryski. Kolejny, taki malutki. Musiałam go wziąć, bo jest w koty. Kosztował cztery złote, ale kartki są cieńsze. Niektóre są dwustronne, niektóre są jednostronne. Następny bloczek to jest taki z planetami i z kosmosem. Kosztował on osiem złotych i już pokazuję wzory. Myślę, że przydadzą się do listów i ozdabiania kopert głównie, ale nie mam takiego, więc dlaczego nie? I ostatni z tych mniejszych papierów, ten też kosztował osiem złotych. I tu mamy takie wzory z wróżkami. Jeszcze nie do końca wiem, co ja będę robić z tego papieru, ale tak mi się podobał, że <laughs> musiałam go kupić. Jest taki delikatny, trochę pastelowy, ma też takich kilka mocniejszych akcentów kolorystycznych, ale jest ogólnie bardzo ładny. I ostatni z papierów to jest zwykły blok y, kartek kolorowych. Zaraz powiem. Tak, nie ma tutaj y, tej nazwy, ale te kartki nie są tak stricte gładkie, tylko mają taki jakby lekko odciśnięty wzór. Widzę, że nie łapie się ostrość. No ale one są takie pastelowe, tak jak widać na okładce. Ten blok kosztował piętnaście złotych. Spróbuję jeszcze raz Wam pokazać, jakie są kolory.
I one są dwustronne. Są takie bardziej pastelowe kolor-, kolory, więc na pewno się przyda. Ok, papiery Wam pokazałam. Kolejno kwiatuszki. Kupiłam e, dwa zestawy. Białe różyczki i takie różowe. One są takie wręcz fuksjowe. Tutaj nie widać w świetle, wyglądają na czerwone, ale mają kolor fuksji. Są takie bardzo ładnie, y, intensywnie różowe. I każda z tych paczek kosztowała cztery złote. Były tylko białe i te fuksjowe, więc więcej nie wzięłam. Ok. Kolejno naklejki. Naklejki z kotami. Takie zwykłe. cztery złote kosztowały. I zestaw elementów takich morskich. Tu mamy takie rozgwiazdy, koniki morskie, muszelki. To też kosztowało cztery złote i było jeszcze żółte, ale z morzem bardziej kojarzy mi się niebieski. E, tutaj ostatni, w sumie chyba przedostatni element tych zakupów. E, to są takie obrączki. Na sznureczku. E, będą fajne do exploding boxów, żeby po prostu zaczepić je jakoś ładnie. E, I one kosztowały, już Wam powiem, tylko sprawdzę na em, paragonie, cztery złote. Są takie złociutkie, na białych wstążkach. No i teraz już kompletnie ostatni zakup. To taki ozdobny, um, taka ozdobna koronka. Tak. I ona kosztowała sześć pięćdziesiąt, trzy metry. Ona jest w takim kolorze ekri, ale jest bardzo delikatna, sprężysta i naprawdę jest bardzo ładna. Tam chyba były jeszcze białe wzory, ale ja wybrałam takie ekri. I w sumie to wszystkie moje zakupy, które chciałam Wam pokazać w tym filmiku. Dajcie znać, który element tych zakupów najbardziej Wam się podobał. Czy robiliście kiedyś zakupy w tym sklepie?
No i w sumie dziękuję, że obejrzeliście to wideo. Mam nadzieję, że usłyszymy się już niebawem w kolejnym. Także na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że skomentujecie swoje doświadczenia i swoje jakieś zdobycze z Tediego. Chętnie poczytam. No i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa!